Witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej Konfederacji. Ja nazywam się Krzysztof Bartosik, jestem szefem podlaskich struktur Konfederacji Korony Polskiej i kandydatem do Sejmu z list Konfederacji z pozycji numer trzy. Jest ze mną pani Eugenia Sibiatyńska, pełnomocnik do rejestracji list do Sejmu i Senatu w okręgu dwudziestym czwartym z ramienia partii Normalny Kraj. Dlaczego jesteśmy tutaj razem? Oddaję głos pani Eugenii.
Szanowni Państwo, nazywam się Eugenia Siebiatyńska. Komitet Wyborczy Normalny Kraj uczynił mnie pełnomocnikiem do rejestracji listy kandydatów do Sejmu na okręg dwadzieścia cztery, obejmujący całe województwo podlaskie w wyborach zarządzonych na dzień piętnastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Chociaż w okręgu dwudziestym czwartym udało nam się zebrać wymaganą liczbę podpisów i zarejestrować listę kandydatów do Sejmu, Komitet Wyborczy Normalny Kraj nie zdołał zarejestrować list w dwudziestu jeden okręgach. Oznacza to brak zasięgu ogólnokrajowego i niesatysfakcjonujący wynik w wyborach. Wobec powyższego kilku kandydatów z listy z naszego okręgu postanowiło zrezygnować z ubiegania się o mandat posła. Pisemną rezygnację złożyli pani Dorota Sasinowska, pani Dorota Radziszewska, pan Krzysztof Kowalów. Pan Wiesław Lewicki, prezes partii Normalny Kraj, szanuje decyzję o rezygnacji. Zmniejszenie liczby kandydatów spowodowało tak zwany upadek listy Komitetu Wyborczego Normalny Kraj w okręgu dwudziestym czwartym. Chcę poinformować osoby zgłoszone do obwodowych komisji wyborczych, że ich zgłoszenia pozostają ważne. Jednocześnie kandydaci, dokonując analizy komitetów wyborczych biorących udział w wyborach, postanowili przek- przekierować swoje poparcie na Konfederację, ze szczególnym wskazaniem na pana Krzysztofa Bartosika, rekomendowanego przez posła Grzegorza Brauna, prezesa Konfederacji Kolor- Korony Polskiej. Stawianie interesu Polski na pierwszym miejscu i jego dwudziestopięcioletnie doświadczenie w zarządzaniu przedsiębiorstwem, rozumienie spraw gospodarczo-fiskalnych, wiedza, umiejętność analitycznego myślenia, jego stanie po stronie wolności i godności Polaków podczas pandemii COVID dziewiętnaście to ogromne atuty kandydata na posła z naszego regionu, pana Krzysztofa Bartosika, kandydującego z pozycji numer trzy listy Konfederacji Wolność i Niepodległość.
To właśnie etyczna i bezkompromisowa postawa Konfederacji Korony Polskiej wobec prób odbierania nam praw obywatelskich i wolności w czasie pandemii COVID dziewiętnaście, co teraz potwierdzają kontrole N I K u, daje nam nadzieję na kontynuację takiego stanowiska w kolejnej kadencji Sejmu. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję Pani Eugenio za przekazanie tego poparcia. Dziękuję bardzo za przekazanie poparcia dla kandydatów z partii Normalny Kraj, tym bardziej, że wstępnie też ubiegali się, chcieli się ubiegać o mandat posła dziesiątej kadencji. Dziękuję bardzo z, z powodów osobistych, ale również z powodów jako kandydat Konfederacji, jako kandydat z list Konfederacji, ponieważ bardzo jest ważne, żeby w Sejmie dziesiątej kadencji znalazła się silna reprezentacja Konfederacji, ponieważ Konfederacja już wielokrotnie udowodniła, że jest jedyną prawdziwą opozycją i tak naprawdę to Konfederacja daje gwarancję, bezpieczeństwo dla Polaków. I bardzo jeszcze dziękuję też za wymienienie tych powodów, z których to poparcie dla mnie jest przekazane. Chciałbym oczywiście potwierdzić, że interes narodowy dla mnie, naszego kraju jest najważniejszy. Ważne jest, żeby nie dopuścić więcej do takiej sytuacji zamykania gospodarki jak podczas COVID dziewiętnaście. Jestem przeciwny rozbrajaniu polskiej armii, jestem przeciwny prowadzeniu polityki zagrażającej wprowadzeniu Polski do wojny. No i oczywiście gwarancja bezpieczeństwa. Chcę zagwarantować to bezpieczeństwo Polakom, żeby, żeby czuli się bezpiecznie, żeby mogli się prawidłowo rozwijać, żeby plan- mogli planować przyszłość. Jeszcze raz bardzo dziękuję za przekazanie tego poparcia. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.